Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w imieniu Stowarzyszenia MyCork swoim Piotra i Grzegorza, który już będziemy jechać do Clonmacnoise około 3 godzin. Tak około 11:30 planujemy zwiedzanie Clonmacnoise, potem króciutki czas wolny, potem przejdziemy do Rock of Cashel, tam zwiedzamy zamek i potem już mamy więcej czasu wolnego w Cashel. Naszym przewodnikiem będzie ojciec Bartłomiej, który nas oprowadzi zarówno po Clonmacnoise i Rock of Cashel. Zaraz Państwu rozdam takie przewodniki, w których jest właśnie krótki opis, krótka historia tych dwóch miejsc, jak również plan zamieszczony i numer telefonu do mnie, gdyby ktoś się zgubił gdzieś tam po drodze. Podczas w drodze powrotnej przeprowadzimy też loterię. Mamy dużo różnych ciekawych nagród. Dzisiaj są urodziny papieża, także na początek dnia sobie puścimy krótki filmik o właśnie Janie Pawle II. Także życzę miłego dnia i jeszcze do usłyszenia. Dziękuję. Chciałam Państwu jeszcze przeczytać kilka słów odnośnie Clonmacnoise, przewodnika Pascala, żebyśmy byli przygotowani mniej więcej na miejsce, do którego się udajemy.
Szczęść Boże. Moja godność to Bartłomiej Parys, jestem werbistą, misjonarzem i w Irlandii jestem właśnie z tego powodu. Nagrywasz? Pozdrowienia. Właśnie z tego powodu jestem w Irlandii, bo że się między innymi zajmuję mediami. I jesteśmy w bardzo historycznym miejscu. O nim powiemy nieco więcej, jak sobie oglądniemy film. Nie przejmujcie się, jak wszystkiego nie zrozumiecie, a ci, co zrozumieją, będą już mieli taki ładny podkładzik. Mogliśmy mieć piękną pogodę, a mamy normalną. <laughs> Zapraszam na film. Po filmie prosto pójdziemy sobie tutaj, chyba żeby padało, to wtedy chwileczkę w muzeum spędzimy, żeby też przeczekać, a jeśli nie będzie padało, to od razu wyjdziemy na zewnątrz, żeby oszczędzić, że tak powiem, pogodę.
People have been visiting this monastic site for nearly 1,500 years. They came to pray, to study, to teach, even to raid and murder. Following in the footsteps of saints and kings, preached here on his Irish pilgrimage in 1979.
Witam Was bardzo serdecznie w świętym miejscu, bo to miejsce nigdy nie było przeznaczone do zwiedzania turystycznego. To miejsce jest miejscem uświęconym przez wieki obecnością ludzi i to miejsce było też uważane za święte. Cała historia zaczyna się tego miejsca w początku VI wieku, kiedy młody chłopaczek o imieniu Kiran rodzi się nie tak daleko tam, <laughs> jeszcze kawałek dalej, ale na terenie Connacht i rozpoczyna swoją drogę zakonną. Trzeba pamiętać, że czas po świętym Patryku, drugie pokolenie po świętym Patryku, chociaż on nie był pierwszym misjonarzem w Irlandii. I co więcej, są takie dwa ważne wydarzenia związane z Janem Pawłem II. On tutaj płakał. Ludzie myśleli, że on płakał, bo prawda, wiatr wiał i mu się oczy załzawiły. On tu rzeczywiście płakał. I zapytał się jeden z irlandzkich duchownych, jak już wrócił do Rzymu: Ojcze Święty, czy ty w Clonmacnoise płakałeś? A on mówi, tak, płakałem. Płakałem z dwóch przyczyn. Pierwsza przyczyna, dlaczego płakałem tutaj, to miejsce jest teraz ruiną. A on wiedział, jakie to miejsce miało znaczenie dla Europy, że to naprawdę był duchowy uniwersytet i duchowa szkoła misjonarzy, prawda? Że to miejsce naprawdę miało potężne znaczenie. Teraz tu widzimy tylko parę pozostałości, prawda, budynków. Wydaje się, co to wielkiego. To naprawdę było wielkie centrum duchowe Europy. I on powiedział, z drugiego powodu płakałem, bo wiem, że wiara do Krakowa w pewien sposób przyszła z Clonmacnoise. My sobie tego nie uświadamiamy. Myślimy. Oczywiście to, co widzimy, te wszystkie rzeczy murowane są późniejsze. Ta katedra pochodzi z X wieku. I ma oczywiście późniejszy wpływ. Zauważycie tutaj trzy rzeczy. Widzicie, tu jest święty Patryk, święty Dominik i święty Franciszek bez głowy. <laughs> Święty Franciszek, nie, no, to tak się figurka <laughs> może nazywać. Święty Franciszek z Asyżu, więc prawda, to już musi być XII wiek, kiedy oni robili pomieszczenie. X wiek, katedra. Ten kościół oczywiście był budowany w różnych czasach, nie znam tych dokładnych dat, nie będę wam teraz tutaj <laughs> bajek opowiadał. Natomiast te murowane rzeczy to są już IX-X wiek. Natomiast zobaczcie sobie do góry. Widzicie te dziury w ścianie? Wiecie co to najprawdopodobniej było? Bardzo prosto zobaczyć. Strop tego, że było drugie piętro, gdzie trwały studia. Tu zobaczycie, ja wam trochę też dam czasu, żebyście sobie pochodzili i popatrzyli sami. Jeszcze później do muzeum, żebyście mieli odpowiednio już czasu, bo w muzeum zobaczycie oryginały pewnych rzeczy, które zostały stąd wzięte z prostej przyczyny, bo przecież każdy może przyjść tutaj o 7 rano, wziąć kilofem i odłupać i wziąć do domu. Studia trwały u góry, tam zobaczcie też, że było takie jakby, nie wiem, czy to był jakby kotłownia i tak dalej, żeby otrzymać ciepło. Wiadomo, też książki musiały być też przechowywane w odpowiednim stanie. To jest czas przed wynalezieniem druku, prawda? To były papirusy i tak dalej, czy robione ze skóry zwierzęcej, prawda? Więc to zobaczymy też w Cashel bardzo ładnie. To nie jest czas, że ludzie chodzili do szkoły i umieli cokolwiek robić. Ludzie byli niepiśmienni, nieczytający, byli analfabetami. I tak samo w Polsce i w wielu innych miejscach Kościół robił tak zwaną Biblię pauperum, czyli Biblię dla ubogich. Ludzie, którzy nie umieli czytać, wchodzili do kościoła i mieli przedstawione rzeczy na obrazach, w której mówił tak, zbawienie, prawda, grzech pierworodny, zbawienie, wszystko im się tłumaczyło w obrazach. Prawda, człowiek przychodził, też oczywiście celebracja nie była w języku zrozumiałym dla ludzi w większości, więc on był w przestrzeni świętej, coś się działo i on się rozglądał i to też mówiło. I ten krzyż oczywiście <laughs> nie wyglądał, zresztą ten krzyż to jest atrapa z takiego, nie wiem, plastiko-betonu. <laughs> Oryginał jest w muzeum, zobaczcie sobie oryginał. Oni go przynieśli, zresztą było na filmie pokazane, jak go wynoszą.
To naszym drugim punktem docelowym dzisiejszej wycieczki jest Cashel.
Foremost among them were the Cistercians, known as the White Monks on account of their robes of rough, undyed wool.
To oryginalnie z założenia była siedziba króla. Musicie pamiętać, że Irlandia, zresztą do dziś to zostało, ale już tak najbardziej już tylko w sporcie teraz i w takiej przynależności bardziej nieoficjalnej, bo oficjalnie nie ma to żadnego przeniesienia w rządzie. Irlandia jest podzielona na cztery główne Prowincje. Munster, Ulster, Connacht i Leinster. Tam gdzie jest Dublin jest Leinster, Munster jest od Waterford aż do Limerick. Connacht to jest całe Donegal i Galway, Sligo. I Ulster to jest, prawda, Belfast, tamte okolice. I ta prowincja to jest prowincja Munster. I tutaj była siedziba króla Munster. I tutaj przybył pewnego dnia święty Patryk. I jak głosi wieść gminna, król przyjął wiarę chrześcijańską i z nim cały dwór. Natomiast z tym jest związana taka ciekawa, fajna historia, że kiedy król był chrzczony przez świętego Patryka, święty Patryk przez nieuwagę był tak blisko niego i mu obcasem, czy tam, prawda, tym podeszwą nacisnął na nogę i nie wiedział o tym, zupełnie był nieświadomy tego, być może było to drewniane i tak dalej, tak mocno, że aż krew się lała mu z nóg, ale biskup, nie biskup, tylko król nic nie powiedział, był cichutko, bo myślał, że to jest element chrztu, <laughs> że tak musi boleć i tego dnia nikt się prawie poza nim nie ochrzcił. <laughs> Bo myśleli, że on wszystkim będzie tak stał. Ta kaplica, która teraz wygląda mizernie, była majstersztykiem. Tam tylko było troszeczkę powiedziane o tym na filmie. Tę kaplicę budowano długo. Sprowadzali naprawdę pigmenty, żeby to wszystko było w pełnych kolorach, full color to był HD, tak? Oni sprowadzali pigmenty z kontynentu, z różnych bardzo odległych miejsc, żeby tylko tutaj, prawda, to wybudować i jak najpiękniej udekorować. Gdzie jest wschód? A, już wiecie, tu jest wschód, nie musimy się orientować w starym kościele, wschód będzie tutaj. Było prezbiterium i tu było miejsce celebry, ludzie byli na zewnątrz. Jest tu dużo rzeczy, o których można powiedzieć, tylko trochę powiem. Oczywiście nad nami, to jest zamknięte wejście, tak samo jak w Clonmacnoise, jest skryptorium. Tam po prostu mnisi pracowali, studiowali, a tu schodzili na modlitwę. Tam trwała praca. Zamknięte. Nie, tak jak mówię, to był majstersztyk, to była bardzo bogata, prawda, kaplica. Ona miała się pokazywać tą nowość. Naprawdę inwestowano bardzo, bardzo wiele. Teraz to wygląda tak niewiele. Czy oni raczej nie są w stanie tego odbudować już do punktu, zresztą oni nie wiedzą, jakie były wzory, prawda? No tylko są hipotezy, tam sobie można na planszach zobaczyć. Oczywiście mamy ten sam styl jak wszędzie, że tutaj chowano ludzi. Nawet do połowy XX wieku tu ludzie mieli prawo być pochowani jako miejsce szczególne. Tam był krzyż kolejny, tylko już został z niego, prawda, tylko fragment. I kolejna typowa irlandzka rzecz, wieża obronna, prawda? Jak już nie było gdzie uciec, to biskup ostatecznie mógł uciec do wieży.
I tam się zdejmowało drabiny. Jeszcze jedna fajna rzecz, tutaj pokażę ją wam później. Fragment archiwalnego fresku, który się zachował. Najprawdopodobniej on właśnie wyglądał tak, z ukrzyżowania Chrystusa, święty Jan, Maryja, święty Peter, Więc najprawdopodobniej to wszystko było obmalowane, natomiast od XVI wieku ta katedra już nie była praktycznie w użytku. Z dwóch powodów, zauważcie, ona fajnie wygląda, jak się przyjdzie na 2 minuty tutaj postać, natomiast żyć w takim miejscu jest <laughs> no, strasznie trudno, prawda, ogrzać to i tak dalej, i tak dalej. Dlatego później nawet no, to było na tyle nieefektywne, że jeszcze, tak jak tam też film mówił, do XV wieku tu były, prawda, normalnie jeszcze życie religijne kwitło, natomiast potem zdecydowano, że rezygnują z tego molocha. Tego molocha też ciężko było utrzymać, prawda? Przecież te wszystkie konstrukcje się psuły i tak dalej, to nie było współczesnej techniki i to było pewnie drewniane zadaszenie. Więc od XVI wieku to już sobie powoli umierało. Ten kościół jest nietypowy, jakbyście sobie uświadomili, bo nawa główna, jak tam widzieliśmy na zdjęciu, jest tylko taka maciupeńka. Tylko że no, wierni nie grali tu najważniejszej roli i nie było ich aż tak dużo. Natomiast tu gdzie jesteśmy, jest prezbiterium i tak zwany chór. Ta część. Natomiast chór to nie ma... Nie myślcie w kategoriach współczesnych, że to było miejsce, gdzie panie i panowie w ładnych strojach z kartek śpiewali piosenki na mszy, bo to nie o to chodzi. Chór to jest koncepcja właśnie monastyczna. To jeszcze w Polsce też często zobaczycie w wielu starych katedrach. Po dwóch stronach były tak zwane stale, takie specjalne krzesła drewniane z takimi prawda, miejscami. I księża, wcześniej to zakonnicy też robili, ale księża też w tym uczestniczyli, odmawiali bregaż. Kiedyś bregaż głównie odmawiało się nie tylko tak, że ksiądz tam przerzucał, tylko się go śpiewało na dwa chóry, na dwa chóry, skąd chór? Więc tu było tak dla tak zwanych kanoników właśnie chóry, czy dla ludzi, którzy mieszkali w tej wikarówce, gdzie oglądaliśmy film. No a tutaj było prezbiterium, nawa była mniejsza, prawda, tych ludzi też nie było aż tak dużo. Widocznie, skoro tak w wielu miejscach, szczególnie tu na południu w Munster, możecie znaleźć miejsca do tak zwanych mszach na skałach. Kiedy oni byli prześladowani, to się zbierali w umówionym miejscu i ksiądz odprawiał mszę polową, prawda, msza na skałach. Są takie miejsca w Irlandii, gdzie zostały te takie miejsca, gdzie nie odprawiali z dziada pradziada mszy na skałach. No można się tu jeszcze przejść. Tam po prawej stronie w nawie możecie sobie popatrzeć, zostały resztki takich bardzo starych rzeźb w kamieniu, właśnie też z tego sarkofagu, który był na filmie. I też takie rzeźby w kamieniach, tam też jest męka pańska i też możecie sobie zobaczyć, jak się człowiek rozwija. My teraz patrzymy na przykład na kraje tak zwane misyjne, a ten prosty Pan Jezus afrykański, taki brzydki, ten spokojny, miękki, koślawy, a dokładnie to było tak samo, nie? To jest kwestia rozwoju pewnej koncepcji. Dla nich to wtedy było piękne, z czasem to piękno, poczucie piękna się zmieniało. Można sobie tu jeszcze pochodzić, poczuć ten klimat, że tu rzeczywiście kiedyś, prawda, to miejsce było przeznaczone do chwały Pana Boga, tu siedzieli, modlili się ludzie, ściągali artyści, żeby tworzyć tą kaplicę Kormaka. No ale historia potoczyła się swoim torem. Mogło być inaczej, a wyszło tak, jak wyszło i zostały nam tylko piękne ruiny. To dziękuję serdecznie za uwagę. Aha, jeszcze można potem do muzeum pójść, jak macie czas. Tam też ono jest mniejsze niż to w Clonmacnoise, ale jest tam też parę takich rzeczy stąd wziętych, takich starszych kielichów czy jakichś takich rzeczy, że można też zobaczyć. Ja się z wami już pożegnam, bo muszę jechać do Waterford. Dzięki serdeczne i mam nadzieję, że troszeczkeście liznęli tego irlandzkiego świata. <laughs> Życzę owocnych wrażeń, chyba jeszcze będziemy mieli jakiś wolny czas, nie? Na jakiś ten.
To znaczy tak.
Szczęść Boże! Chciałem pozdrowić widzów, którzy będą to oglądali na blogu piotrslotwiński.com
I mycork.org.
mycork.org.
Tak, chcieliśmy księdzu symbolicznie bardzo podziękować.
O, zapal serdecznie.
To jest specjalny aniołek zrobiony z kończynką MyCork. Tutaj jest cynamon, curry i jeszcze jakaś jedna przyprawa.
Wow.
Także to będzie pachniało może.
W Dublinie będzie ze mną, będzie wisiał mi tam.
A to jest właśnie płytka katechezy 3-minutowej.
O, dziękuję serdecznie. Nie mam jej, a słyszałem o niej, więc cieszę się, że ją już mam. Szczęść Boże i powodzenia.
Też się cieszymy i dziękujemy.
Kto wie, może do zobaczenia na jakiejś innej jeszcze pielgrzymce.
Do zobaczenia. Do zobaczenia.
<laughs> Gdzieś w wycieczce.
To witamy i zapraszamy do losowania na naszej loterii. Tutaj mamy pomocnika, nasza maszyna losująca ma na imię
Nikola.
Tak, Nikola będzie tutaj nam pomagać losować, tak? I proszę, Nikola będzie zaraz losować pierwszą nagrodę. Losujemy, Nikola.
Mieszamy, zamykamy oczy, tak, pięknie tutaj Nikola nam losuje, nie podgląda i wygrywa numer. Kolejną grupą jest MyCork Artystycznie, jest to projekt Stowarzyszenia MyCork skierowany do pań, które chcą rozwijać swoje umiejętności w różnych rodzaju artystycznym rękodziele. Udział we wszystkich zajęciach jest bezpłatny. Było już 9 warsztatów, w czerwcu będą kolejne. Jest to dekupaż, robimy kartki, szydełkujemy. Także jeśli któraś z pań chciałaby się przyłączyć, to serdecznie zapraszam. Wszystkie informacje są wcześniej z wyprzedzeniem napisane na stronie mycork.org. To ja również chciałabym podziękować panu kierowcy. Mam tu taki słodki bukiet w kolorach irlandzkich z autobusem i znakami drogowymi. <laughs> Także żeby nie było, że nic nie dostałeś. Także dziękuję bardzo, że nas tutaj bezpiecznie dowozi do celu. Jak również dziękujemy za ciekawe opowieści i oczywiście kawały. Także mam nadzieję, że jeszcze nieraz się spotkamy. Także bardzo też dziękujemy i wielkie brawa dla pana kierowcy. Dojechaliśmy szczęśliwie. Dziękuję bardzo serdecznie wszystkim Państwu za udział w wycieczce. Dziękuję właśnie panu kierowcy jeszcze raz. Dziękuję Gertrudzie i dziękuję Piotrowi, który tutaj mi też pomaga. Będą zdjęcia na stronie MyCork i na Facebooku, także myślę, że jutro już będą, to zapraszam, będzie można sobie też pooglądać. Także dziękuję i życzę miłego wieczoru.
Dziękujemy bardzo.